Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa. Panie Jezu Chryste, powiedziałeś swoim apostołom: pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła. I zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański niech zawsze będzie z wami. Przekażcie sobie znak pokoju. Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza.
Módlmy się. Wszechmogący Boże, niech Najświętszy Sakrament odnowi nasze dusze i ciała, abyśmy przez uczestnictwo w ofierze upamiętniającej śmierć Chrystusa mogli się stać współdziedzicami Jego chwały, który żyje i króluje Na wieki wieków. Króciutkie ogłoszenie, nie trzeba siadać. Za pielgrzymkę już sobie dziękowaliśmy, więc do tego nie będę wracał, ale przede wszystkim chcę podziękować Wam za obecność, a szczególnie tym, którzy też uświetnili tę naszą uroczystość popielgrzymkową od służby liturgicznej, scholi organistów począwszy, przez wszystkich, którzy się tu zaangażowali w tę liturgię na różne sposoby, aż po tych, którzy przygotowali to, co jeszcze przed nami. Tu szczególnie naszej siostrze Kasi chcę podziękować za objęcie patronatem całego tego przygotowania i wszystkim osobom, które tam popiekły placki różne, przygotowały stoły dla nas, także jest tam, jak to ten bogacz dzisiaj, nie? Ucztował, jak to było? Ucztował obficie, czy jakoś tak, wystawnie. Więc i my dzisiaj możemy ucztować wystawnie. No nie dzień w dzień, bo to by była przesada, ale dzisiaj możemy. Dlatego wszystkich Was zapraszam na to wspólne ucztowanie. Niech to będzie taki czas radości, czas tego, że radości z tego, że możemy się znowu spotkać i no już być może odliczamy do kolejnej pielgrzymki. Tak to jest. Już 6 sierpnia, to za chwilę będzie. Ale zanim dotrzemy do salek, to jeszcze jedna ważna sprawa. To bardzo Was proszę, żebyśmy zaraz po, jak się skończy msza święta, jak się skończy pieśń na zakończenie, to nie uciekajcie nigdzie, tylko ustawimy się na schodach kościoła i tam zróbmy sobie też pamiątkowe zdjęcie z tego dzisiejszego spotkania. A potem do salek i tam ma być wszystko zjedzone. Jak nie, to będziemy pchać do kieszeni. Dobrze, dziękuję księdzu Maćkowi za koncelebrę tej mszy świętej, chociaż no był na pielgrzymce. Tam jeden dzień był. No. Chociaż już jest z innego rejonu. Ale widać, że pielgrzymka cieszyńska odciska coś w człowieku takiego, że do niej wraca, nie? Dobrze. I my wracajmy na pielgrzymkę. No a pewnie po drodze też będą się działy różne rzeczy w ciągu roku. To jak będziemy śledzić stronę, to tam Adam z Natalią chyba najbardziej dbają o to, żeby te informacje przepływały dalej. Przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.
Święty Michale Archaniele,
Wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości zasadzką złego ducha, bądź naszą obroną. Oby go Bóg pogromić raczył, pokornie o to prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą zgnać do piekła.